Halo, widzowie. Filmik mi się wyłączył tamten. Ale jutro będzie wrzucony z Pawłem. Czy może dzisiaj, nie wiem. I teraz jest z Emilem. Emil, przywitaj się.
No, cześć.
Dobra. O kurde. Widzowie, widzieliście to ja zrobiłem milion zdjęć naraz. Dobra, widzowie. Widzowie. To są nasze farmy. W ogóle pokażę wam filmik z Solca. Filmik z Solca. Aha, Paweł wyszedł. A patrzcie, to moja farma. 3 Candy Blocksony. Widzowie.
Dobra. Chodź, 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 chodź. Seed pack, ten.
Jaki seed pack?
No ten, kolorowy.
Gdzie? Aha, dobra.
No ja
Widzowie, będziecie wiedzieć seed packa Emila. Czekajcie, gdzie był Emil? Tu jest Emil. Niech poleci Candy Blockson.
Dobra, chodźcie. Proszę.
Lag.
Proszę.
Gdzie?
Ja chcę Rainbow. Jak to było? Nie Pepper. Ember Lily.
Ja mam taki z 6. A nie kolorowy.
Czekaj.
Widzowie, co poleci?
Radary.
Co poleci? Wciągamy konewy. Woo!
Czekaj.
Candy Blockson. Candy Blockson.
I lejcie. Lać.
Candy Blockson.
To nie jest kaktus. To kaktus.
Nie najgorzej. Widzowie, jeszcze nie widzicie, bo jest lag, ale Emilowi wyleciał kaktus. Nie. <laughs> Widzowie, jak mi się odlaguje, to wam pokażę.
Czekajcie. Brak kaktusa. A widzowie, to będzie taki krótki odcineczek. Bo trochę mi się nie chce dziś nagrywać. Uuu.
Robię basic fizyk.
O widzowie. Widzowie, pomocy. Widzowie, ej. Znaczy ten. Kurde, cały czas kicham. Emil, mi w ogóle dzisiaj słonecznik przeminął koło oka. Już miał wylatywać, a poleciał najsłabszy. No serio. Widzowie, jestem bogaty. Po, po, po. Many talks. Many talks. W ogóle miałem 20 milionów. Widzowie. Dobra. O cię panie. 100 zdjęć naraz. Patrzcie, widzowie. 100 zdjęć.
Czekaj.
Czekajcie, widzowie, ktoś mi tutaj nie gra.
Ja mam jeszcze mushroomy.
Widzowie, na dzisiaj kończymy, nara.